O, witajcie, z tej strony Germi, ja sobie kopię kobla. I to jest kolejny już trzeci odcinek z Minecrafta na... Nie no, nie na krawędzi, tylko oczywiście na Skyblocku. <laughs> Skyblock. Ze mną jest Marcinek, czyli ten taki malutki.
Zgredek.
No. Ja sobie kopię kobla, ponieważ dzisiaj doszła nam nowa wyspa, a jest to wyspa lodowa i do niej jest taki...
Witam.
A tam już jakaś łódka jest, Marcin, bo... No, <laughs> po prostu musieliśmy przerwać nagrywanie, bo nie powiem, co się Mar- u Marcina stało. <laughs> Ale no, dlatego u niego tam już jest łódka, ale po prostu chodzi o to, że w tej wyspie nie możemy się dobudowywać i Marcin już się tam więcej nie dobudowywał.
<laughs>
No i tam myślimy, że będzie skrzynka i dzisiaj też dojdziemy, pójdziemy z powrotem po itemy do tej pustynnej.
No bo się dobudowywaliśmy.
Tak, no poza odcinkiem. Właśnie teraz zbieram też kobla, bo tam już się muszę jeszcze tam chyba podbudować.
Ja też, ja też. Mam stak półpłytek, chłopie, drewnianych.
Hmm, kurde.
No ja jestem bogaty.
Dobra, to ja już idę.
Gdybyśmy mieli wojnę, bym z tobą wygrał.
No ciekawe. Powiem ci, wiesz co? Bardzo ciekawe. Ej, też musimy, może, po, może powiększymy most, co? No to nie znaczy, że masz lepszą wyspę. Zależy też, kto atakuje, a kto broni. O, coś tu tu Marcin robi. Dobra, ten buduje, a powinniśmy odcinek zacząć. Dobra, to obym doskoczył. Ło! Dobra, tu jest łódka. <laughs> Biorę łódkę i tak. Taki tor przeszkód. Ło! Nie, i zleciałem z łódką. Yeah.
To ty tworzysz, to była moja łódka.
No tak.
Dawaj mi łopatę i kilka drewna.
<laughs> Już. Ej, tobie drzewo, tobie drzewo wyrosło.
Pięknie.
No to możesz sobie zrobić sam. Sorry, jak coś ja ci później oddam. Oddam.
Natychmiast.
No dlaczego?
Bo...
Tu Marcin sobie jakiś domeczek robi. A też sam muszę powoli zacząć.
A jak Jak najbardziej! Jeszcze ja.
Dobra. Hmm. To ja za ten czas idę do tej kaktusowej. <laughs> Może tak, nie no, do tej po prostu. No, do pustynnej, o, bo tutaj się dobudowaliśmy.
Pustynny.
Tylko, że... O, dobra, no i tak sobie idziemy po prostu. Tak, i tu przechodzimy. No to co, biorę ten piasek. Może zostawię tą taką... O, dobra, mam kaktus.
Kuźne.
Tu jest jakieś takie coś, ale dobra. Mam w sumie piasek, a i ty ja mam kaktusa. He, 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 he.
Ale mi już dużo półpłytek zleciało.
Mario. He, he, he.
Miałem pięćdziesiąt, a teraz mam trzydzieści cztery.
No co zaraz będę musiał ten. Muszę jak najszybciej ten kaktus i zrobić ten.
Domek zacząć.
Dobra, to ja robię łódkę.
Dla mnie.
Ale Marcin, ty masz drzewo. A jeszcze nie.
No i co mnie to obchodzi? Ale ty mi zabrałeś łódkę i ją spaliłeś.
No. Może wie, może mogłem wiedzieć, że tak się może potoczyć ten odcinek.
Dobra.
Chyba, żebyśmy po prostu poszli w ko...
No, będzie milion śmierci, ale co tam?
Możliwe, że... W ogóle Marcin, bo jakoś nie widzę, żebyś chciał iść jakby do tej, do tej, tej wyspy. To jakieś schody robisz gówniane. <laughs> No, sorry.
Co ty powiedziałeś? Zaraz idę cię wyjaśnić.
Dobra, to zaraz będę dirta zmieniał. Bo dirt jest dosyć...
No ja właśnie też.
Dirt jest dosyć ważny.
No skybloku jak najbardziej.
<laughs>
Ja sobie muszę zrobić miejsce na generator kobla na górze.
Po co ci generator kobla na górze?
No tak.
Musisz mieć trzywarstwową tą, wiesz o tym.
No. Ale ja z kobla będę robił.
Pa Marcin, <laughs> zrzucam cię.
No nie!
Nie no, żartuję.
Chłopie!
Nie, spokojnie.
Mam garnek.
Łeb. <laughs> Łeb.
Mam garnek!
Ej, co tam jest? No, coś spadło. <laughs>
Mam garnek, chłopie, więc gdybyś mnie zrzucił, to byś mi odkupiwał garnek.
Jaki garnek. O co kaman?
Gene...
<laughs>
Garnek.
O, masz łopatę, mogę?
Zostaw!
Mogę łopatę?
Nie!
No proszę, mogę.
To jest moja łopata do... Za... do... Nie, to jest moja łopata do ten.
No to ci później oddam.
Do podmieniania... Nie, nie możesz, niestety.
No mogę. <laughs>
Nie.
No ja chcę tam, tam, tą wyspę. Dobra, to ci nic nie dam.
To coś.
A, <laughs> nie przemyślał tak.
Czemu to lata?
No bo na półpłytce jesteś. <laughs> Nie przemyślał, masz to.
Gdzie?
To jak ja znajdę coś, to ci nic nie dam w takim razie. Skoro nie chcesz się ze mną podzielić. Dlatego muszę iść tam szybko.
Będzie wojna.
No, możemy zrobić w jakimś odcinku wojnę. Mm, dobra, to tak.
A, super.
<laughs> Co? A żeś nieźle to nazwał. Dobra, już mam.
Ej, czekaj, bo ja nie wiem, jak ja mam to zrobić.
Ja mam już bardzo mało drewna.
Tu są dwa, tak o.
Dobra, mam tą, tą.
To na pięć, tak o, okej. Jeden, dwa, teraz trzy, cztery.
Dobra, lecimy. Ej, teraz, teraz mnie nie bij.
Nie zbieraj tych półpłytek.
No już, ale...
Pięć.
Ty skamerze rudy.
Dobra, oby mi wyszło. Trzymajcie za mnie kciuki, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze.
By ci wyszedł generator kobla.
Jeśli... Dobrze, Marcin. Jeśli uda mi się, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
A jeśli nie, to nie zostawiajcie.
To też możecie zostawić. No nie, no ja nie mogę. Ty, ej, o, o tą, o łódkę. Ej, o łódkę się rozwaliłem.
Ty, bo ja nie wiem, jak ja mam to zrobić.
Pozdrawiam. No czemu ty, Marcin, jesteś taki chamski?
Ale że co?
Domyśl się.
Że co, że się śmiejesz, że zginąłeś?
Nie, nie chodzi o to. Nie, to akurat wiem, że jest śmieszne. No, nie wiem. Chyba w tym odcinku to mnie dojdziemy, szczerze mówiąc. To jest bardzo możliwe.
Ja zrobię jedną próbę już.
No masz łopatę.
No mam łopatę.
Robisz? Robisz próbę?
Nie, nie chce mi się na razie, wiesz? No co jest? Wszystko, cały cobblestone mi się pali, no.
Dobra, ja robię...
Ten generator cobble Klexona jest...
Dobra, ja robię ten półpłytki. I będę robił sobie wyspę.
Oj, ty, oj, ty. Czekaj, bo ja nie wiem...
Kurde, dzień szybko, bo ten... <laughs>
Bo czem?
Musi mi się zrobić drzewo. Ja mam tylko cztery drewna, chłopie. Tak? No, no jasne.
Jungle.
Nie, dziewięć drewna.
Dawać mi tam półpłytkę.
Dobra, ja sobie robię platformę.
Ej, bo ja nie wiem, jak ja mam zrobić ten generator kobla tutaj na górze.
No to musisz mieć przynajmniej trzy grubości, wiesz? Musisz mieć trzy kratki grubości.
Co jest? To słońce zaraz ciebie zabije. Ono się rusza jakoś dziwnie.
Wow, bo się słońce rusza.
Ej, ale serio, ono się rusza dziwnie.
Wiesz, tak patrz, jak patrzysz w słońce, to jest takie czerwone, a jak tak dalej, nie takie, taki jasny pomarańczowy, a później niebieskie.
No, niebieski. Ej, ja nie wiem, jak ja mam zrobić ten generator kobla.
No, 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 dobra, czekaj, ja sobie takie coś zrobię.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Nie komentujcie tego, co mówię.
Nie wiem, czy to dobrze robię.
Czekaj.
Pewnie beznadziejnie.
Ale ro, ro, raz się żyje. Jo, ale bym wpadł do lawy. Z garnkiem.
O, i idealnie.
Czy cobblestone mógł się nie, mógłby się nie palić?
Dobra, mi wyszło tutaj to, co chciałem zrobić. No i mam już platformę prawie że zrobioną.
Co ci mi niby wyszło?
Nie, wyszło mi wszystko.
Generator kobla też?
Tak. O, i tutaj jeszcze parę ten. No ja mam już platformę skończoną prawie. Jeszcze tu bym takie coś mógł zrobić.
Mam takiego mema o Germim.
No.
Kiedy Germi mówi w pierwszej minucie filmu, że chyba każdy wie, jak się robi generator kobla. Yy, kilka sekund później. No nie, no nie udało mi się.
Dobry mem. <laughs> Zostawcie, kurde, nie wiem, śmieszną buźkę dla Marcina. Napiszcie hashtag Marcin jest śmieszny. O tak. Napiszcie, jeżeli jesteście w tym momencie, napiszcie yy, ten hashtag Marcin jest śmieszny, to wam przypnę serduszko. O. Dobra.
Serduszko.
Serduszko.
Okej.
No tak jak ty, ty napiszesz też, <laughs> też ci przypnę.
Ten mem jest kozak.
No naprawdę. Lepszego nie miałeś wymyślić.
Ale to jest prawda, no.
No z jednej strony tak. Z drugiej nie. Bad boys and I was a...
Może dla ciebie nie.
Nie, no z jednej strony akurat rozumiem, o co ci chodzi.
Chyba każdy rozumie, jak oglądają odcineczki oczywiście.
No. Czekaj, mi się coś zlagowało. O nie, to mi nie wyjdzie.
Skyblock, skyblock.
Ale w sumie nie, idealnie jeżeli chodzi o klocki, ale ten...
Ej, ja nie wiem, czy ja to dobrze, żebym zrobił.
O nie, tutaj coś źle zrobiłem.
Pewnie najgorzej na świecie to zrobiłem.
Aj, mi spadła półpłytka. Nie, dobrze mi wyszło. Naj. Na skyblocku tutaj...
Kurde, kilof mi się zepsuł.
O, no i fajnie, ja mam taką okrągłą...
Dobra, to łapką kopiemy.
Ty, patrzcie, mam okrągłą, yy, tak jakby tą...
Głowę?
Nie, okrągłą platformę. Dobra. Dawaj.
No ja też tak zrobiłem. Ty odgapiaczu.
A ja to mam bardziej, wiesz, zrobione.
Ale moja jest ładniejsza.
Może się nieźle.
Bo jest z drewna.
Patrzcie, jak Marcin zrobił ten, yy, niby, niby to ma być. Niby to ma być. A po co ci generator kobra, skoro, skoro go masz na dole?
No bo tam będzie drewno po prostu i chcę, żeby mi się nie spaliło wszystko.
Mhm.
Wiesz?
Ja czekam. Dobra, to chyba skaczę. Nie, nie, no nie mogę zbytnio, bo to trzeba łódką zrobić. No i co z tą wyspą? Idziemy tam czy nie?
Nie wiem.
Zmarnuje ci się tutaj półpłytka, jakby co.
Nie pół płytka, tylko jeden cobblestone.
Aha, to tak to robiłeś.
Tak.
To ty niezły jesteś, Marcin.
Dobra, i rozwalamy łapką.
Dobra, to ja robię tutaj z twojego drewna ten.
Ale jestem nobekiem.
Ej, mo mogę dwie półpły... czy dwa patyki?
Tak.
Dobra, dzięki. Wiesz co mam pomysł?
Pierwszy raz jest.
O nie, trzy owce. Ej, te owce mi zjadły. O, weź. No, myśl, na początku myślę, czemu ja, czemu ja... No nie, no jak gdzie mi te owce głupie wlazły? Już mi stąd. Dobra. Um, dobra, idę ostatnie podejście.
Może moja wyspa teraz nie wygląda jakoś ładnie.
Mm. <laughs> No a nie, no nieźle. Nieźle ci powiem.
Znaczy, bo patrz, bo tu będzie generator kobla, a tam dalej będzie się rozwijało.
O nie, już nie mam drewna. A nie mam trzy deski. No, wiem o co ci chodzi. Możesz to później to jakoś zabudować. Ło, prawie spadłem.
Na waluci teraz.
Jeszcze ja po... O, czekaj. Ja... Ej, pali ci się, pali ci się!
To.
No patrz tutaj. Tam pali ci się.
Ale jak?
Nie wiem.
Czekaj, pomóż mi, proszę. Zapłacę ci czymś, drewnem albo czymś.
No, a co? Co ci pomóc?
No ten, podmienię to na tego, na kobla.
Albo, no, kobla. Dobra, mam jeden bloczek.
Dobra, to czekaj.
Czekaj.
Niszcz te półpłytki tutaj, wiesz, tu.
No.
Bo one się tu podpalają. Jarają się. O kurde, spadło na dół.
Oby lawa nie spadła. Na shifcie.
Nie, ja mam na...
<clears throat>
Dobra, spra- teraz się pali?
Dobra, tak. Nie, ja już ci to naprawiłem.
Nie, nie pali się. Dobra, gdzie na byku?
No. <laughs> Opłata.
Tu jest ten.
A czekaj.
Czekaj, bo tu jest jakaś dziura.
Halo?
No halo, halo.
No, opłata.
Ja pierdziu, ale by spadł.
Co ja?
Do lawy. Nie, ja. Do lawy.
No znowu mi się tu świnia respi. Już stąd. Nie wiem, jak chcecie...
Ja się boję, że zrobię obs...
Ej, widzowie, widzowie, jeżeli wiecie, jak wyłączyć zwierzęta, to napiszcie mi.
Dobra, ja idę zobaczyć, czy mi działa generator kobela.
<clears throat>
Auć.
Dobra, jedę ostatni raz łódką. Dojść, no.
Spróbować.